Dzień dobry. Kurczę, my cały czas tą wodą walczymy. Dzień dobry, dzień dobry. O, wina ponaklejała. Także cholerka by wzięła to wszystko. Niby było naprawione, a się... Znaczy przez nas. A się okazuje, że nie, no tam gdzieś cieknie. Ja nie wiem skąd nawet. Rura niby w dziurze, niby ten, a leci. Także oszaleć idzie. Wszystko mokre. Także już brakło chodniczków, bo lało przed chwilą się skończyło. Ja oczywiście wczoraj nie zdążyłem zabrać prania, więc no, do kwietnia wyschnie. Także nawet już nie ma chodniczków, żeby je jakoś tu rozkładać. No po prostu już mam dość. <laughs> Ale ludzie mają większe problemy, więc dobra, koniec narzekania, jakoś trzeba sobie poradzić. No dobra, kupimy jeszcze raz. We buy the no ten proszek taki, te granulki. Już wsypywaliśmy i soda, i gorąca woda, i granulki, i świderki, i wszystko tam poszło już do środka. I niby spływa, tylko myślę, że właśnie, że to już nie jest to, że gdzieś tam jest jakiś <laughs> konstrukcyjny błąd, no. Konstrukcyjny błąd. Tutaj bidulka wczoraj już było ok, dzisiaj jakoś gorzej z nią. W sensie wygląda, chodzi też gorzej. No kurczę, jak no sypie się. Sypie się. No ale dobra. Zaczynamy dzień. Gardło mnie zaczęło boleć dzisiaj. No to tutaj widać winowajce. Nie chciała się leczyć, to teraz wróciło do mnie. Nos zapchany. Gardło.
Dzień dobry, Kry.
Dzień dobry, kurczę. Zobaczcie. Czekajcie jakoś.
You can put inside, but you cannot take back, like that.
Tragedia z tym jest, tragedia, muszę przyznać. No ja pierdolę.
No nic, no. Już wszystkie sposoby. Staram się coś wykombinować. I nic.
Like play what is it?
I nic, kurczę.
Oh. Mm-hmm.
Już gorąca woda. Soda. Aż gorące, tyle nalałem.
So the hot water.
Soda, gorąca woda.
So
Wczoraj były te granulki sypane.
water not go.
No. So we need to go buy the more these, te granulków jeszcze dokupimy.
Okay. Dobra.
Bo mechanik ma przyjść już od 2 dni.
Let's go.
Dzisiaj trzeci się zaczyna. I oszaleję po prostu z tymi ludźmi i z tymi terminami czasami. Także dziadostwo. <laughs>
Dobra. Bye bye.
Pokaż ogóry jeszcze. Jeszcze z dzień i wsadzam do... Jeszcze z jeden dzień i wsadzam do lodówki. So Sina, you're gonna cook something today?
Yeah.
The raining just stopped.
Yeah.
Dopiero co przestało lać. Gdzieś tam pojedziemy może, zobaczę, bo to na razie do roboty jest w domu, żeby tak naprawdę trzeba być egoistą, żeby teraz nie zrobić tego, a jeździć gdzieś w kółko. Na razie. Jest.
No, not.
Ale widzę, że Syna zaczęła herbatkę pić. No i dobrze, bo przecież zobaczcie, ile chusteczek. Na chusteczki nie zarobimy. No teraz ja jestem. Przeszło na mnie.
Don't make me say look like
What do you buy? No ja wiem, obtarty ma nos już od wycierania <laughs> gilów. <laughs> A ja zaraz będę ja, bo znowu już mnie coś ten... Jezu, herbaty to ja nie widziałem przez 3 lata, żeby piła. No dobrze. Czekam. Niech zje śniadanie i jedziemy po te granulki znowu. Kurka wodna. What you say?
the auntie Vietnam, they say me look like panda, this no good. <laughs>
<laughs> Tam gdzie kupuję zupkę, tam u tej Wietnamki. Tam pamiętacie, na odcinkach byłem nawet z Siną. Tam jest najlepsza chyba. <laughs> Mówi, że wygląda jak panda, no. <laughs> Nos jej spuch. No właśnie, a zaraz będę... Ja już jestem panda, a teraz będę super panda. <laughs> No dobra, co kupiła?
You panda too.
No. <laughs> Dobra, ja się pytam, co Sina kupiła. A się okazuje, że to nawet ja nie wiedziałem, że pani kucharka Wietnamka ma tylko jeden ten.
She give me more meat.
Jeden rodzaj zupy, no, czyli zawsze jest to samo. Wołowa.
Z kluskami ryżowymi. No dobra. No chili tutaj? A, tu masz. Dobra.
No.
Dobra, smacznego. Dobra, ja sobie robię potrawkę. Chlebek, śledzie od Lecha, jakiś kawałek pomidora znalazłem i dużo czosnku. <laughs> Dużo. Śledzie w ogóle nic nie będę, nie są moczone, nic. Niech ta sól, niech na te gardło mi pomoże. Oczywiście w przepięknej tutaj scenerii ze spiralą i tak dalej. Jezu. Szkoda gadać. No ale dobra. Jemy i jedziemy. No jest bidulka. Jakoś tak. No nie wiem, zobaczymy. Doktora trzeba. Mam nowe sprężyny. Będę walczył dalej. <laughs> Chociaż nie wiem. Wyglądają podobnie, ale może odrobinę dłuższe i większe. No dobra, zaraz będę walczył dalej. Jezu, kochany. Woda, rury. To, co lubię. We going first?
Yes.
To i tak czy inaczej jedziemy po te, nie chrupki chciałem powiedzieć, te kulki. Gdyby sprężyny jednak nie pomogły.
You want to go around with me?
O, bidulka sobie leży.
Hi, cheap go to.
No dobra, niech leży. No, no, don't. She... Ja myślę, że ona wie, co. Chce się położyć, niech sobie leży. Co tam ciągać? <clears throat> Let's go. <laughs> To wam pokażę. Zobaczcie, knajpa. Jeszcze osiedle do końca się nie zbudowało. A już knajpy nie ma. Wejdę gdzieś do dziury. O, tu sobie zrobiły panie ten. Jak się mówi? Bazę. Bazę na te wózki. No i pewnie baza dla węży też tu jest. I wszyscy zobaczcie. To jest tu nówka, no. To jest... How old is this? One year?
No one like when I come here.
Yeah, okay, but the Borei is not finished yet, so maybe, no maksymalnie 2 lata wybudowane. Co i tak było za wcześnie wybudowane, bo nie dokończyli jeszcze Boreje, czyli osiedla. To nawet zerwał ktoś. <laughs> Pewnie jakiś z drzewa był plan. No dobra, idziemy na górę. Idziemy na górę, żebym tylko lampy nie zbił, bo widzę, że mokro, woda wszędzie. Także moje ulubione środowisko. Ale mam nowe te. Kurka wodna, zobaczcie. Ileś ktoś włożył kasiory. Ale aż dziwne, czy to właściciel, tu ktoś widzi. A, to były marmurowe. Komuś się urwało. Ale to aż dziwne, że to jakby nie złodziej, tylko jakby ten, kto, że tak powiem, zainwestował w to i chyba się nie dogadał.
No gdzie tu złodzi, jak tu cały czas te straż jeździ w kółko? To by przecież te stukanie, pukanie ochrona by zauważyła chyba, no chyba, że to ochrona właśnie. Coś tam jednak zostało. Ale zobaczcie, mówię jeszcze osiedle, zobaczcie, tu się buduje, tam płot jest. Także tu się buduje, tu się cały czas buduje, czyli jeszcze nie jest gotowe. Tutaj parkiet, ale zobaczcie, jeszcze tu będzie budowane. Tam jest budowane, to tam pokazywałem, to jest taka bardzo duża ulica. Następny ten czerwony, co tam jest, też zamknięty, już. Jeszcze się nie wybudował, my mieszkamy z Siną w tamtą stronę. Także. No dobra, no ktoś wcześniej zaczął, otworzył knajpę, niż jeszcze ludzie byli. O, jeszcze można iść na górę, dobra, idę. Ale zniszczone wszystko. Budynek do rozbiórki. No nie wiem, w każdym bądź razie do mnóstwo kasy trzeba włożyć, żeby w ogóle coś z tym zrobić jeszcze. A zobaczcie, ile tam się jeszcze buduje rzeczy. Mówię, tam już byliśmy. Tu będą tak, to są takie podboreje, pod osiedle. No ale dobra, ale czy to są, kurcze, nie wiem, ale chyba miliony, a przynajmniej z milion. Takie coś bachnąć. Muszę uważać, tu wszędzie woda. No widok chociaż ładny. No. Ja jestem tam. O kurczę. Po śledziku mi się tam. No niby tutaj. Ale tu to miasto dba. Znaczy miasto, no służby osiedlowe. Oto, nie? A to już są rzeczy prywatne. Jeszcze wyżej można wejść, widzę. Tylko uważać na wodę. No dobra, zobaczymy. No tutaj bar. No miejsce fajne, tylko co? No po pierwsze za wcześnie otworzone. Jezu, potukli wszystko. Wandale. Wandalizm. No ja już sobie brodzę w wodzie. Dobra, tu schody są takie z tym. Jak się mówi, no. Antypoślizgowym czymś. Mam nadzieję. Mówię, dzisiaj mam walkę z moimi kranami i z moimi rzeczami, to tak tylko chciałem pokazać panoramę osiedla. O, tam widzicie Europark.
Tutaj widzicie Sina. Tutaj pustynia. W sumie coś mówiłem ostatnio o pustyni, że zamiast wodospadów pustynię, no to proszę. Mini Gobi. No tam jest kolejny, a widzę, że ktoś tam coś maluje. Ten czerwony był czerwony, a widzę, że będzie przemalowany teraz. Czyli też zmienił właściciela. Się domniemam, domniemuję. No bo go przemalowują. Tam też otworzyli i zamknęli. Od razu. Tu też widać, że będzie droga. Chociaż wygląda jak mini pas startowy. No szkoda, nie? Znaczy tego kogoś, kto to włożył. Ile te szyby, to wszystko, to już naprawdę wszystko kosztuje, nie? Schody, nie schody. No cóż. No mówię, że albo wandale, albo ten, kto wynajmował. Powiedzmy, że to był ktoś wynajmujący, to nie było jego, tylko wynajmował. Tam to nawet nie wchodzę, bo nawet nie widzę, co tam jest. I po prostu pozrywał, co się dało jego było. Ale zobaczcie, wyrwane <laughs> wszystko na chama. Nie to, że tam odkręcić jakieś śrubki czy coś. Na chama. I tak właśnie wyglądały miejsca tam, co chciałem w centrum wynająć wcześniej. Ten, kto oglądał, to oglądał. Że tak były zostawione ten. To i potem znowu ktoś wkłada pieniądze w to. Komuś. Teraz właściciel powinien to wyremontować i wtedy wystawić na wynajem, a nie to, że ktoś wchodzi i remontuje komuś, nie? Moim zdaniem. Chcesz wynająć, to przygotuj. Tu jakaś miksturka, nawet nie wiem co. No szkoda, bo ja w sumie nie moje, ale szkoda, bo zawsze ktoś tam ileś roboty włożył i pieniędzy w takie rzeczy. No dobra, lecimy dalej. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale ktoś se pyknął odrzutowiec <laughs> za płotem. Tam widać, jak tu brama jest taka, że się nie wejdzie w życiu, ale nie wiem, czy widzicie ster? <laughs> Kurka wodna. Dobra, my do Dollaramy po te granulki. Ja cię kręcę. Jak nie granulki, sprężyny. Hydraulik, no. Dzisiaj jestem. Zresztą, bo już trzeci dzień, także zaliczone mam 3 dni już.
Takie jakieś. To mi kiedyś już pomogły, więc biorę dwie paki. No i wizyta w Lakim oczywiście, bo przecież się nie obędzie, jak już po drodze jest. Dobra, lecimy.
Hey.
Dzień dobry.
What you doing?
<laughs> Zobaczcie, jedna, druga i teraz najdłuższa. Od steka. Jezus.
Not yet, already here.
Czekajcie, bo...
Problem.
Czekajcie. Chwilę. Chwilę. Uno momento. Por favor. Dobra. Oj. Idź ta w cholerę z tymi rzeczami wszystkimi. Dobra. Jedziemy. Próba numer 68.
Boss.
Kuźwa, już się w łeb walnąłem tyle razy, że oszaleję. Zaraz pozrywam to wszystko i koniec. W miski dwie i będzie po ptakach. Dobra. Teraz wsypiemy. Sina, give me the chemicals what we buy. Jezus. Czekaj, żebym wody nie dotknął.
Okay, I make.
Ja, bo... No, dokończenie z wczoraj. Oczywiście my cały czas czekamy na inżynierów. No, zamówiliśmy innych inżynierów. Ja wsypałem już 3 takie granulki, nic nie daje. Trzeba zamówić takiego, oni to pod ciśnieniem jakoś robią. Już kiedyś, jeszcze jak Pola Pizza była, to zamówiliśmy, ale droga impreza, no ale żadne tam nie doszło.
This one look not so good, you know why? From yesterday.
It's okay. Smell okay. Dobrze, what you gonna make it today? What's the name?
Prohok kencram.
Prochop Kenchran.
Yeah.
No, także wszystko jasne. No dobra, you prepare things, I coming, okay? Okay, thank you. Przecież powiedziałem thank you.
You want?
<laughs> No właśnie, to jest ten jeden z tych sposobów. Najpierw się obiera tę grubą skórkę, a potem w drobne takie. To, co ja na targu pokazywałem. Kto oglądał odcinek, to wie, kto nie oglądał, to widzi teraz.
Także będzie na drobno. No dobrze, dobrze, czekamy.
See you.
<laughs> Sina mówi, no. No to ja się w takim razie pytam, no i co? Mało mam na głowie?
No so.
Krany, wody, rury, wiercenia.
Garlic.
No garnik, no i co?
Smell good.
No okej, mówię, samego to bym nie jadł, nie? Ale ja też lubię takie bardziej, Sina kupiła, I like them, like, wiecie, o co chodzi, takie zmielone bardziej i bardziej intensywne.
Coke.
O, właśnie, ono mówi, takie już sparzone czy ugotowane. You know what I mean? Like a mayonnaise, you know?
No.
No, to znawca mówi, że nie. No. Ja w każdym razie wolę. Tutaj widzę troszeczkę, ale się nie wtrącam. No ja zakatarzony oczywiście przeszła. Nie chciała się leczyć. Teraz wszystko.
Sa.
Wszystko. Now I say I'm sick now.
Good.
Now you drink a tea, eh? When I tell you 2 days ago, no, no, I'm strong, I'm strong, jestem silna. No dobra.
Cook what?
Okay, Sina, when you prepare the things. Kurczę, ja chodzę po wodzie tak naprawdę. No nie.
Open, I put something inside.
A. <laughs> XXI wiek, <laughs> proszę Państwa. Ale to też niedobre, bo nie będzie jak wyjąć tego, jak się za bardzo.
It's good.
No, we need a smaller one. Tutaj to potrzebujemy. To wiadereczko. Jest, XXI wiek. Kto by uwierzył i pomyślał w ogóle. Dziękuję. My. No dobra. No zaraz otwarcie za pół godzinki. Także, a panowie inżynierowie, bo dzisiaj niedziela oczywiście, no to dzisiaj oczywiście niedziela, to zamiast 3 dychy to 35 trzeba zapłacić, no ale no co, no innego wyjścia nie ma, bo się nie dostanie. To dziś jest tak głęboko, że nawet od steka, od Kuby pożyczyłem tą sprężynę, czy tam jak to się mówi, spiralę, taką długą, długą i tam mogę sobie kręcić palcem w uchu albo w nosie. Nic nie pomaga. Także musieliśmy zawołać. Oni mają takie maszyny, <laughs> wiem, że w Pola Pizza to zrobili nam też. Jakieś podciśnieniowo, jak tam się zbiera, zbiera, zbiera i jak bachnie, że to jakoś przedmuchuje to coś, no. Co prawda pół kuchni od razu przedmuchuje też syfem, no ale może wtedy pan czegoś nie dokręcił. No teraz to przypilnuję tak, żeby powiem, może by uważał, <laughs> żeby tu była z godzinka potem sprzątania po nich, nie? No ale co, no, nie ma wyjścia, to nie ma wyjścia. Dobra, idę, bo mnie woła już sekundę nie mogę tu gdzieś pogadać. Oczywiście mandarynki, ale nie zimne, ciepłe. Herbata. I tyle.
Co? Idę.
Green. Too much chili.
No teraz czuć ten smrodek, no. <laughs> Jeszcze raz.
It smells good. It's ឆ្ងាញ់
No dobra, bo to puka, skończysz, to przyjdę, ej. No dobra, no i Sina teraz tak. Cytrynowa herbata, ta, trawa.
ប្រហុកកញ្ច្រាមឆ្ងាញ់
Chili oczywiście, chili akurat dobrze.
No.
No dobra, ale don't take the cleaver.
I want
Nowy nóż sobie kupiła, to teraz wszystko nowym nożem. No dobra, i to wszystko ma być. A jednak. No tak, bo się nowym to się naciacha za bardzo, namęczy, nie? A tamten ma wagę, no to że tak powiem, sam pracuje. No, czasami słucha. Raz na rok. Yeah, maybe you do somewhere else because too much noise.
Okay. See you.
Dobra, na razie. Dobrze. A, tu dokleiliśmy jeszcze, proszę bardzo.
So.
I tu? No niech będzie, nie? Bo jak to możliwe, że niedługo będziemy ruszać, ale to jeszcze.
We make everything.
No pewne rzeczy nas wstrzymują, powiedzmy tak. No.
Bye.
Tak.
Dobra.
No na razie. Sina, na razie.
Na razie.
Pozdrów Kazię.
Proszę i dobra.
Dobra.
So now you put the garlic, chili. I put a lot of chili. I like the chili, so I put a lot of chili. Then we make meat all together.
No to jak widać praca, to ja też pomogę. Żeby nie było. Okej?
They feel a little bit too much salt, so I can put the sugar.
A, znowu cukier, no dobra.
Hello.
<laughs> Can you eat the?
Yeah, why not?
Try. Good or not?
A nie, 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 ja zjem potem. <laughs> Tej ciapy na razie nie. No dobra, I think it's okay. More sugar? Yeah.
Yeah, too much, too much salt. 100 salt. Chi chua.
Okay, then you show and I make it. I'm gonna make it this.
Bye. Oh, ho, ho, the boat. Thank you.
Thank you. Kupić cucumber.
Cucumber, please.
Dobra, idę. Już nie pada, to lecę w żółtych. Ładnie słonecznie nawet się zrobiło. Nawet ładne. Kilo trzeba wziąć. Dobra. Dobra, u góry to jeszcze czosnek kupiłem. Jak zwykle patrzę, co to cynamodzi. Co to jest? What is this?
I want you eat, so I put eggs like 1, 2.
Chyba krówka jakaś chyba bardziej. No dobra, czekamy dalej. Czekamy, czekamy. So you let me know, right?
Yeah.
Okay.
For me already. Look.
A to jest co? I to wszystko? How you eat this?
I show you later.
Uuu. No dobra, to poczekaj. <laughs> Takie jakieś bida trochę, ale no dobra, nie wiem.
I want you eat too, so I cook for you.
No dobra, dobra. Czekamy. No dobrze, gotowe. Rozumiem, że ta papka to dla mnie jest, a to inne, a ta papka jest dla Siny. Okay, show how you eat this. Rice.
What happened with it?
There is a water inside this way. Trochę tak, bo padało mocno, to na tych, jak się mówi, na skrzydłach została woda.
You don't want it?
I eat, of course. I eat a little bit too.
Wait.
Dzień dobry, but I eat with this too, right?
Not too much. <laughs> What?
Too much salt.
Yeah.
Słone jak cholera.
<laughs>
Nie do zjedzenia. Very salty.
No dobrze, ja tam sobie coś podubię, ale jest tak słone i muszę przyznać, <laughs> no, muszę przyznać, że jak ja mówiłem, że za loklakiem nie przepadam, no to jednak bym się zamienił teraz, dzisiaj. Także tradycyjne, khmerska tradycyjna.
What do you okay?
No trochę w ryżu podjadłem, no bo tak samym ogóreczkiem to no aż mi język wypaliło, tak, tak słone. Ale Sina się przyznała, you put little bit more salt, eh? <laughs> No to no. Nie, światło w lodówce, trochę soli, o tu znowu, jak już patrzę na wodę, to mnie szlag trafia. Znowu mi kapie. Wszystko porozregulowane. Muszę wymienić ten zaworek jakoś albo coś.
Everything problem.
Tak. No dobrze, będziemy kończyć ten odcinek na dzisiaj. Czekamy na, oczywiście nagram, jak przyjedzie z tą rakietą ten inżynier od przepychania. Także to będzie już jutro. Na dzisiaj koniec. Do widzenia, do jutra.
Do widzenia jutro.
<laughs> Słone.
Not
Jutro, no, <laughs> mówi, żeby się nie śmiała, ale jak nie śmie się, jak sama sobie dosoliła. Dobrze, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jak widzicie, tutaj zawsze coś się dzieje, jak nie pęknie to, to pęknie co innego. No nic. Jutro nowy dzień. Po burzy wychodzi słońce i tak dalej. Motywujące, trzeba hasła sobie sam do lustra mówić, bo... Pozdrawiam serdecznie, do jutra, pa.
PalmowyKrzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.